Witamy Państwa na Forum Polska. Forum Polska to cykl 7 debat o tym, jak zadbać o rozwój naszego kraju w najbliższych dziesięcioleciach. Forum Polska to miejsce wymiany poglądów między czołowymi autorytetami życia publicznego. Przez najbliższy rok jesteśmy w 7 miastach Polski. Więcej znajdą Państwo w Polsce, w specjalnym dodatku Forum Polska. Organizatorem debaty jest Dziennik Polska. Partnerem Telekomunikacja Polska. Patronem medialnym Trójka Polskie Radio oraz TVP Info.